Ja byłem partnerem Jurka na dwóch wyprawach na południową ścianę Lhotse w roku zarówno osiemdziesiątym piątym, jak i później osiemdziesiątym dziewiątym. Byliśmy związani jedną liną i tragedia wydarzyła się już powyżej ośmiu tysięcy metrów, można powiedzieć w dniu ataku szczytowego, gdzie szansa na wejście była rzeczywiście bardzo duża. No, wydarzył się tragiczny wypadek. Jurek w pewnym momencie osunął się na takich płytach skalnych pokrytych śniegiem. Zaczął gwałtownie spadać. Te przeloty, które zakładał, okazały się, że nie były za mocne, więc to, to zaczęło wypadać. Ja oczywiście już w tym momencie wiedziałem, że sytuacja będzie bardzo trudna, chociaż nie myślałem, że zakończy się tragedią. No i w pewnym momencie zostało tylko stanowisko i my połączeni liną. Właściwie czekałem na najgorsze, że również za chwilę i ja będę spadał w przepaść. Ta lina gdzieś na, na występie skalnym, ostrym przecięła się. No i to, to, co, to, co zarejestrowałem, wciąż to mam przed oczami, spadającego Jurka. Nie miałem łączności z bazą, bo Jurek spadł z radiotelefonem, więc musiałem wtedy no, ratować już własne życie.